Czy to pytania do tej kamery?
Ja muszę się, wiesz.
Kto jest najlepszym kierowcą?
Kubica.
Ja.
Konrad.
Ja.
Colin McRae.
Podejrzewam, że ja jestem najlepszym kierowcą.
A z kim z własnej woli nie wsiadłabyś do auta?
Z Krystianem.
Z Krystianem.
Z teściową.
Chyba ze swoim mężem.
Nie ma kogoś takiego.
Z jednym z naszych uroczych klientów.
Kto ma najlepsze żarty?
Kolega Albert, biurko obok.
Kuba Wojewódzki.
Marcin.
Ja.
Nie wiem.
A kto ma najgorsze poczucie humoru?
Robert.
Obawiam się, że niestety ponownie ja.
Maciek.
Teściowa.
U kogo kupiłbyś swoje Suzuki?
U Pawła.
Chyba u Pawła.
U Pawełka.
I podejrzewam, że kupiłbym Suzuki u doradcy Pawła.
Możesz zabrać 3 osoby z Germazu na imprezę życia. Kogo wybierasz?
Krystian, Mateusz i Marcin.
Krystian, Damian, Kądziu.
Zabiorę swój dział handlowy.
Krystiana Stawarza, Krystiana Smala i...
Konrada, Patryka i Michała.
No i ja. Jesteśmy w trójkę. Chyba już.